Halo! Witam wszystkich na nowym odcinku. Co? Witam wszystkich z nowego odcinka na moim kanale. Dzisiaj zagramy w Granny Chapter two. Tutaj lecimy na... Co tu jest? Darker? Nightmare? O kurde. Nightmare kiedyś indziej może sobie zagramy. Zagramy na easy z tylko dziadkiem. Bądź cicho, Granny słyszy wszystko. Dziadek nie słyszy bardzo dobrze, bardzo dobrze, ale uderza mocno. Press and hold the remove. Przy... Kliknij i prze, przytrzymaj y, to przycisk, żeby uwolnić się od pułapki Granny. Chowaj się pod łóżkami albo w szafach. Masz pięć dni. Używaj tych słuchawek do najlepszego no gry. Ja nie używam słuchawek, bo ja się boję takich gier. To po co je nagrywasz, Anten? No bo lubię. I no ja się boję z słuchawkami grać. Day one. Bo zrozumcie, ja se gram z słuchawkami, mam na maksa, a tu dziadek z tyłu przychodzi i aha i duś mi. Dobra, lecimy. Jak tu będzie crowbar, to będzie super dorlak. To lecimy do ośmiornicy Karoliny. No i co tu? Też nic nie ma. Padlocki. Jak tu zielono. Kiedyś jak grałem, to nie było w ogóle. Szaro było. Dziadek chyba słyszy to. Okej. Ja się tu schowam. Stungana potrzebuję, bo jest chyba. Idzie. Dziadek. Dobra. Sprawdzamy za Stunganem. Stungan może być wszędzie. Może nawet u Nikodema być. Tam granaty są? Czy tu jest? Nie, najgorzej. Ja teraz nie wiem, czy dziadek jest. Dziadek chyba wazę też słyszy.
Ja walnę ją tu. Okej. Handwheel. Zapamiętać trzeba. Duct tape. Ej, idzie. Tam jest zdjęcie. Tu nic nie ma. No nie, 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 nie. O, stun gun. Mamy już grę wygraną. Dziadek niech tu przyjdzie. Co on tańczy? Shoot! Dostał. Dawaj ten klucz. No kurde. Na dwie minuty chyba padł. Dobrze widziałem. Tu nic nie ma. Dobra, sprawdzam. Nie ma. Tu też nic. Tu nic. To już nie będzie potrzebne. Dziadek już zniknął. Handwheel. Z handwheelem. Lecimy tu. Uciekniemy chyba sobie głównymi drzwiami. Przekręcam. Okej. Bołtki. Wrench. Wręcza chyba tam trzeba użyć. Okej. Szybko. Dobra. Szybko, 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 szybko. Nikodem tam stał. Teraz stun gun. Okej, bierz. Tu. Nic.
Tu crowbar trzeba. Jakby tu się dziadek zrespił. Jakby uu. Dziadek się teraz może wszędzie zrespić. Okej. Safe key. To poczekamy, aż dziadek przyjdzie. O, door handle. Bardzo dobrze. Gdzie jesteś, dziadek? To jest najgorsze, że dziadek źle słyszy. Ale muza. Chyba muzykę słyszy. Spoko. Dobra. Tu są cutting pliersy, dobrze. Gdzie jest dziadek? Dziadek śpi. Trzy, dwa, jeden. Dwie minuty. Rzut. Szybko. Safe key. Jak dziadek śpi, to mamy dużo czasu. Tu nic nie ma. Tu też. Otwieramy tu. Spark! Najgorzej. Tu chyba sprawdzaliśmy. Crowbar, właśnie. Co z tym kluczem? Door handle. Pyk. Ale się zlagował chwilowo. Uuu, dziadek zniknął już. Co tu jeszcze trzeba? Padlock key, no jasne. Mhm. A czemu ja tu idę w ogóle? Ja potrzebuję uciąć te. Potrzebuję cutting pliersy. Cutting pliersy były tam. Najlepszy jest pierwszy dzień, bo w pierwszym dniu macie przewagę. A jak już jest drugi, to jest słabo. Jestem ciekawy, gdzie jest crowbar. O, gdzie jest crowbar? Ho, ho, ho. Ja cutting pliers zostawię tu u góry, bo sprawdzimy, co jest tam w tym czymś. Tam był helikopter manual, ale nie potrzebujemy.
Teraz biegnę po Stungana. Czy tu coś... Boat steering wheel. Mi się wydawało, że tam dziadek stoi. Idę szukać padlock key. To był door lock, tak. Jakby tu dziadek gdzieś był, to by było najgorzej. Tu nic nie ma? Chyba że tu też nic. Mhm. Dobrze. Nic nie ma. Ja się trochę stresuję, że ja upuszczę i on to usłyszy. On chyba się w, ła- w łazience właśnie! Duś mu! Grandpa jest gone. Kilka minut. Dziecko dostało. Crowbar. Najlepiej. Pyk. Pyk. I tylko padlock key nam został. O, Slendrina, siema. Dawaj Stungana. Gdzie Stungan? Tu jest. Dawaj nabój. Dziadek będzie zdenerwowany. To ja biegnę na górę. Szybko, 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 szybko. Nikodem już nie ożyje. Na górze będziemy bezpieczni. Dobra. Teraz traf. Trafiłem. Szczęście. Dobra, cutting pliersy. U! Helikopterki!
Ja nie mogę. Przez przypadek to wziąłem. Czy tu nic nie ma? Nic. Gdzie może być padlock key? Ja wiem. Gdzie może być padlock key? I no trzeba dziadka zabić. Znaczy sparaliżować. I no nie wiem, czy dziadek będzie cały czas zły. Chyba nie. Nie wiem. No gdzie jest dziadek? Dziadzio, dziadzio. Chodź na obiad. Nie jest zły. Szczał. Pół. Głowę. Bierz ten stun gun ammo. I le lecimy. Gdzie to się? Gdzie jest crowbar? Tu. Dobra. Biegnę. Tutaj. Przeskakuj to okno. Czy tu jest? Co to? Padlock key. Okej. Tu jest gasoline jakby co. Dobra, dziadku. Kluski nie były dobre. Nara. Pff, udało się. Na easy z Grandpą to było naprawdę easy. Dziadek stoi, nie wie, co się stało. Rozgląda się. No, the end. To nam zajęło z czternaście minut. A ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy, i widzimy się w następnym video. Narka!